To jest zdrada, część czwarta.
Piorun, co tak długo pijesz znowu?
Gadałam też z Rose.
O czym za?
No a nie...
Ale już mam tego dosyć, ty ciągle z nią gadasz.
O,
W ogóle nie spędzasz.
bo cały czas do mnie przychodzi.
Odczep się od niego, Rose, zrozum to.
Ale ja mogę z nim gadać, jestem jej najlepszą przyjaci... przyjaciółką.
A ja dziewczyną, zrozum to.
No i co z tego?
Tak czy siak, muszę coś zrobić.
Ja mam prawo z nim gadać.
Ale nie, nie masz prawa, wiesz.
Mam.
On cię nawet nie lubi. Mówi mi to.
Lubi mnie.
Nie.
Prawda, Piorun, że mnie lubisz?
Trochę.
No właśnie.
Wow, ta rana.
Chamska jesteś siostra.
Śmieszny jesteś, nie musisz się przeglądać ciągle w lustrze.
Ta rana na... Nie, ta rana naprawdę jest mocna.
No, może cię zawiozę do szpitala.
Nie, na pewno nic mi nie będzie.
Chodź.
W końcu to jedna rana.
Chodź.
Jedna mała rana. Chodź.
Dwie małe, tak jakby.
No trochę tak.
Chodź. To ja może, to ty może tu będziesz spał, a ja się przeniosę do innego, bo tu nie ma dla nas miejsca, co?
Mm. A może jest jakieś jeszcze jedno łóżko? Nie będę ci zajmował.
Nie no, dobra, ty śpi tu. Dobranoc, kochanie.
Dobranoc.
Mm. Śnij o mnie.
Mm, na pewno.
Kocham cię.
Ach, szkoda, że nie mogę spać z tobą. Rose.
Mówiłeś coś o mnie?
A! Rose! Łotka się wkurza, nie mogę.
Ale mówiłeś coś? Ale Piorun, zrozum to. Ona nam nie może przeszkodzić.
Ale właśnie sam może.
Nie przejmuj się. Ty musisz to zrozumieć, że ja cię kocham. A ona, ona może cię wykorzystywać.
No.
Piorun! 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 Piorun!
Co to było?
Piorun!
Piorun? Piorun, co się stało? Co ty z nim zrobiłaś, Zaś?
Nie, on spadł.
Kochanie. O.
Piorun, żyjesz.
O nie.
Musisz dzwonić, szybko!
No to zabrać mu.
Co z nim będzie?
Macie jakieś okrycie, koc, coś takiego?
Tak, mamy chwilę przyniosę.
Ja.
Proszę. Co z nim będzie?
Pacjent, pacjent ma mocne rany. Już miał to podbicie na oku.
Tak, mówiłam mu, żeby jechać do szpitala, on nie chciał. On mówi, że mu nic mu nie będzie.
No i się stało. Może mieć, może być niepełnosprawny.
Nawet wstrząs mózgu.
Ej no, um, siostra,
Czego chcesz? Nie odzywa się do mnie, a wszystko przez ciebie.
ja, ale czekaj, ja, ja muszę ci coś powiedzieć. My przez pioruna to ukrywaliśmy.
Nie chcę cię słuchać. Wiem, że to wszystko kłamstwo, on mi mówił. Nie odzywa się do mnie, mam cię już dosyć. Ja się wyprowadzę w końcu z tego domu, jak nie będziesz tak...
To się wyporwa, bo ja jestem w ciąży.
Ty w ciąży?
Mhm.
Ja też. Z piorunem.
Mm, no chyba ja.
Ja jestem w ciąży, on z tobą nie sypiał. Ciekawe kiedy.
No, żebyś się zdziwiła.
No ciekawe kiedy, jak on cię nawet nie kocha.
Kocha mnie.
Dobra, ucisz się.
My wtedy jak rozmawialiśmy, to my się nawet całujemy, rozumiesz to? Ty niczego nie rozumiesz.
Nie odzywaj się do mnie, ja cię w ogóle nie słucham. Wiem, że to wszystko to są oszczerstwa.
Mm, jak będzie piorun wyzdrowi.
Dobra, ucisz się, nie odzywaj się do mnie. O nie.
Jak na razie jest w trasie. Mhm.
Ale on przeżyje, prawda?
Jeśli spadł z takiej wysokości i miał te podbicie na oku, tak, będzie chyba żył.
Chyba. Ale chyba to jest od dal- daleko od na pewno. Niech pan to zrozumie, niech pani to zrozumie, ja go kocham. Ja nie mogę go stracić. On będzie ojcem mojego dziecka.
Mhm.
On nie może być też niepełnosprawny. Ja...
Mamy też dla trojaczków, jak pani synek lub córeczka będzie chora.
Hmm.
Zamknij się. No.
Dobrze.
Jeśli pani by była w szpitalu, byśmy, byśmy pani nie uratowali jeszcze w ciąży.
Czemu?
Pani jest w ciąży i jeszcze trudniej panią uratować.
Tak.
Jeśli jeszcze dziecko będzie.
Czemu? No, ale pytam się, za ile on będzie... Kiedy on się ocknie?
Dzisiaj.
O który? Ja będę ciągle przy nim i nigdy go nie opuszczę.
Ale będziemy musieli operować, więc pani będzie musiała jak na razie wejść.
Czemu operować? Będziecie mu to zszywali?
Niestety, ale tak.
Tak, ale on musi przeżyć.
No musi się wszystkiego dowiedzieć, ja nie mogę ukrywać.
Co ty tu robisz? Zejdź mi z drogi.
No, ja nie mogę lolmić się. Gdzie ty czegoś, ty jesteś jakąś psychopatką jakąś.
Dobra, uciesz się.
No nie, ja nie będę twojego psychopatką.
To przez ciebie na pewno spadł.
Wcale nie. Usłyszałam, usłyszałam jak, jak ktoś spadł i no...
No mówię ci, ja spałem wtedy.
Na pewno.
No tak.
Wiesz o tym, że ci nie wierzę.
No to sobie nie wiesz. Gadaj sobie co chcesz.
Wiem, wiem o tym, że chciałaś go pozbyć, chciałaś się go pozbyć.
Ja ciebie znam. Wcale nie, bo ja go kocham.
I on ciebie nawet nie lubi.
A tak jak on wydobrzeje, to ci wszystko powie.
On...
Tak, zobaczysz.
Ja i tak ci nie wierzę. Jesteś zwykłą kłamcą.
Właśnie nigdy nie okłamałem. Nigdy ci nie kłamałem.
Tak, słucham?
Eee, proszę przyjść natychmiast do szpitala.
Dobrze, dobrze. Dobrze, idę do widzenia. Do...
Nie będziesz.
Tak, tak, co nim jest? On żyje?
Tak.
To czemu go zakryliście?
Musi się jeszcze jak na razie śpi po ciężkiej...
Dobra, weź to. Kochanie. Kochanie.
What?
Myślałam, myślałam, że nie będziesz żył. Nie, wy, nie wybaczyłabym sobie, gdyby ci...
Ale Łatka, muszę ci coś powiedzieć.
Tak, co mi? Jesteś z nią, to prawda?
No.
Ja cię kochałam. Mówiłeś...
Przepraszam cię, ale w moim typie dziewczyna. Jest taka sama jak ja.
Kochałam cię.
Wiem, ja ciebie też.
Kochałeś, ale co się stało? Zrozum.
Po prostu ją kochałem. I nadal kocham.
Ale mnie nie kochasz już. Mam już tego dosyć, chcę się w końcu zabić.
Wtedy w wypadku zemdlałem, no i się wywróciłem.
To, to przez nią? Ten wypadek?
Nie, rozmawialiśmy. Pocałowała mnie i gadała różne, a wtedy zemdlałem i spadłem na ziemię.
Ale ja cię kocham nadal. Ja nigdy sobie nie wybaczę, że do, on, do niej odejdziesz. Jeżeli to zrobisz, to ja się zabiję. I nasze dziecko też zabiję.
Nie!
Ona podobno jest w ciąży z tobą.
Co? To jasne, Anielki, co ty wygadujesz?
Ty też masz ze mną dziecko. No i co? Jak sobie to wyobrażasz?
Nie wiem, czy być z tobą, czy żyć realne życie ze swoją rasą. Tylko uważaj.
Ale rasa to nie wszystko. Zrozum to.
Kochanie, nic ci nie jest.
Nie. Piorun, musisz uważać na swoje
Zrozum to, że...
Piorun.
zdrowie.
Odejdź, ja z nim rozmawiam. Dobra, kochanie. Zrozum to, że rasa to nie...
Rose!
Dobra, ale wysłuchasz mnie.
Chcesz się ode mnie odwrócić już na zawsze? Ale mogę ci coś powiedzieć?
Muszę, nie mam innego. Co?
Rasa to nie wszystko. Ważne, czy mnie kochasz.
Właśnie, ja się... Ja
Nie mów tego, proszę cię.
cię nie kocham.
Jeżeli chcesz mi to powiedzieć, to powiedz prosto w oczy. To w takim razie zabijam siebie i nasze dziecko.
Nie.
Tak zrobię to. Zrozum, że ona mi zawsze chłopaka odbijała. Ja mam już tego dosyć. Zawsze mi...
Naprawdę?
Tak, ona zawsze mi odbijała chłopaka. Chciała, myślałam, że z tobą będzie inaczej, że mnie nie rzucisz dla niej. Ale jednak...
Oj, matka.
Jednak się myliłam.
Ale ja wcale ci tego nie robię. On, on mi to wyznał.
To czemu? To, to czemu?